Hmm?
Chłopaki, mamy to!
Wow! Co cię ugryzło?
Udało się! Mamy robotę!
Że co? Wow!
Słyszałem wiele dobrego o waszych usługach śledczych i przyda mi się wasza pomoc. Hojnie was wynagrodzę.
Mam wobec tego złe przeczucie.
Espio, nie wydziwiaj! Zapomniałeś już nasze motto? Jak dobrze płacą, to nie mówimy nie.
Yeah, takie mamy motto!
Dobra, chłopcy, za mną!
Tak jest, sir!
Rozkaz.